Czy Polska stanie się Palestyną Europy? O tym w najnowszej książce Krzysztofa Balińskiego. Książka dostępna na capitalbook.pl.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak co piątek zapraszam na historię osoby skrzywdzonej przez system. Dzisiaj historia osoby doskonale Państwu znanej. Mogę o niej ze względu na ograniczenia wynikające z danych osobowych mówić Janusz Korwin M albo Janusz KM. Stąd też pokazujemy go w taki sposób, żeby nie było jego wizerunku wydać. Otóż Janusz KM wybiera się właśnie przed oblicze niezawisłego sądu, który może go ukarać karą do 2 lat kryminału za prowadzenie samochodu bez uprawnień. No, przestępstwo samo w sobie absurdalne, że coś takiego ściga się na drodze karnej zamiast wykroczeniowej, ale jeszcze ciekawsza jest historia, w jakiej do tego doszło. Otóż we wrześniu 2007 roku w podwarszawskim Józefowie Janusz Korwin M. Spowodował niewielką kolizję. Małym samochodem wjechał w koło ciężarówki. Tam doszło do jakichś maleńkich uszkodzeń. Do zdarzenia została wezwana policja i okazało się, że Janusza Korwina M. nie znaleziono w bazie osób, które mają uprawnienia do prowadzenia samochodów. Takie dane są w tak zwanym cepiku, czyli w Centralnej Ewidencji Pojazdów i Kierowców. Tam po numerze PESEL można sprawdzić, czy konkretny człowiek ma, czy nie ma prawa jazdy. I wtedy okazało się, że Janusz KM prawa jazdy nie ma. A dlaczego nie ma? Dlatego, że zostało mu cofnięte przez sąd wskutek przekroczenia maksymalnej liczby punktów karnych. Cóż więc zrobili policjanci? Policjanci skierowali do sądu wniosek o ukaranie Janusza KM za to, że prowadził samochód mimo cofnięcia uprawnień. Jest taki artykuł, on się chyba nazywa 178, który za to przestępstwo straszliwie przecież groźne przewiduje karę do 2 lat pozbawienia wolności. Co ciekawe, ten paragraf <laughs> jest o tyle absurdalny, że jeżeli ktoś w ogóle nie ma prawa jazdy i nigdy go nie robił, to za prowadzenie bez uprawnień podlega karze mandatu tam chyba albo grzywny do 3000 złotych, a jeżeli miał prawo jazdy i stracił i ponownie wsiądzie za kierownicę, to wtedy grozi mu 2 lata więzienia. To jest idiotyzm prawny, który zachęca ludzi do tego, żeby w ogóle jeździć bez uprawnień i tyle, no bo przecież prościej prawa jazdy w ogóle nie robić niż je robić i potem ryzykować odsiadkę, a tak się ryzykuje tylko mały mandat. No ale to zostawmy na boku. W każdym razie najciekawsze jest to, co było później. Otóż Janusz K.M. pokazał taki dokument, w którym stwierdził, że niezawisły sąd rejonowy dla Warszawy Pragi Południe wskutek odwołania po cofnięciu mu prawa jazdy, to prawo jazdy mu przywrócił. A dlaczego w ogóle Januszowi K.M. zabrano prawo jazdy? Otóż zabrano mu je wskutek przekroczenia limitu punktów karnych 24. Także tej ilości dla tak zwanego doświadczonego kierowcy w którymś tam roku Janusz K.M. miał stracić właśnie prawo jazdy za przekroczenie limitu punktów karnych i to prawo jazdy zostało mu zabrane decyzją starosty. Natomiast na to Janusz K.M. złożył zażalenie, powołując się na zasadę domniemania niewinności, czyli zasadę in dubio pro reo, twierdząc, że coś tam. No ale niezawisły sąd rejonowy dla Warszawy Pragi Południe dał się do tego przekonać i wydał postanowienie o zwróceniu mu prawa jazdy. Tutaj widzicie Państwo skan w tym momencie tego dokumentu. Postanowienie jest prawomocne. W czasie, kiedy to obowiązywało, Janusz K.M. mógł pójść do Starostwa Powiatowego w Otwocku i odebrać zabrane mu prawo jazdy, ale z jakichś powodów tego nie zrobił. No i sprawa by pewnie umarła śmiercią naturalną, gdyby nie to, że właśnie we wrześniu 2007 roku w tymże samym Józefowie Janusz K.M. spowodował maleńką stłuczkę. No i policjanci chcieli go oskarżyć o prowadzenie samochodu bez uprawnień, ale Janusz K.M. pokazywał wyrok niezawisłego sądu, z którego wynika, że prawo jazdy ma mu zostać zwrócone. I tu jest ciekawostka, bo <laughs> Janusz K.M. twierdzi publicznie, że wielokrotnie już w czasie po tym zabraniu prawa jazdy był kontrolowany przez policję i za każdym razem, kiedy nie miał dokumentów, to pokazywał im ten wyrok niezawisłego sądu dla Warszawy Pragi Południe i policjantów to przekonywało, że on ma prawo jeździć. Tymczasem po tym wyroku nie było go w systemie. System cepik pokazywał, że Janusz K.M. jednak nie ma uprawnień do kierowania, bo mu cofnięto i w związku z tym nie mógł jeździć. Czyli doszło do sytuacji paradoksalnej, że <laughs> zgodnie z wyrokiem sądu niezawisłego Janusz K.M. miał prawo jazdy, a zgodnie z zapisami w systemie cepik nie miał prawa jazdy. Więc można powiedzieć, że ten dualizm prawny w Polsce, że są dwa sądy najwyższe, dwóch prokuratorów krajowych i tak dalej, zaczął się od Janusza K.M. i od jego prawa jazdy. No i <clears throat> Minęło lat ileś tam, w końcu o Januszu KM przypomniał sobie znany ze sprawności i szybkości postępowań polski wymiar sprawiedliwości i postanowił skierować wniosek do marszałka Sejmu o uchylenie immunitetu Januszowi KM. W międzyczasie trwało to, trwało i trwało. Janusz KM się tłumaczył, że on ma postanowienie sądu, że postanowienie sądu jest ważniejsze niż decyzja policji i tak dalej, i tak dalej. I trwało to i trwało, aż w międzyczasie uchylenie immunitetu okazało się już niepotrzebne, bo w międzyczasie Janusz KM stracił immunitet, bo przestał być posłem. Także dzisiaj, w najbliższych dniach Janusz KM wybierze się do niezawisłego sądu, tym razem w Otwocku, jako oskarżony przez policję o kierowanie pojazdem mechanicznym pomimo decyzji o cofnięciu uprawnień. I cóż takiego pokaże Janusz KM niezawisłemu sądowi w Otwocku? Pokaże mu postanowienie niezawisłego sądu <laughs> Warszawa, Praga Południe, z którego wynika, że prawo jazdy powinno mu było zostać oddane. Także niezawisły sąd rejonowy w Otwocku stanie przed problemem, komu wierzyć. Czy systemowi policji, który się nazywa cepik, w którym Janusza KM nie było, czy też wyrokowi niezawisłego sądu rejonowego dla Warszawy Pragi w Warszawie, który stwierdza, że to prawo jazdy, któremu zatrzymano, miało mu zostać oddane. Tu jeszcze jest ciekawostka, bo bardzo bym chciał się dowiedzieć, czy niezawisły sąd w Otwocku zada sobie tyle trudu, żeby sprawdzić, ile razy Janusza KM kontrolowano w czasie po tym, jak miał już to decyzję sądu, a przed kolizją, żeby zweryfikować to, w ilu przypadkach policjanci pozwalali mu dalej jeździć, jak on sam twierdzi, a ile nie. W każdym razie tu jeszcze jest jeden aspekt ciekawy, bo na pewno przed niezawisłym sądem rejonowym w Otwocku pojawi się pytanie, czy niezawisły sędzia, który Januszowi KM nakazał zwrócić prawo jazdy, był z neo-KRS-u, czy nie z neo-KRS-u. Czy on był nominowany ważnie, czy nieważnie. No bo ponieważ zostało to wydane w 2010 roku, to jeszcze nie było KRS-u, więc wydaje się, że ten niezawisły sędzia był nominowany ważnie, ale może się okazać, że na przykład <clears throat> sędzia niezawisły z Otwocka, który będzie sprawę rozpatrywał, był nominowany nieważnie. Także spór, <laughs> idiotyczny spór o uprawnienia do kierowania pojazdami przez Janusza KM może się przekształcić w wielowątkowy, wieloetapowy, wieloaspektowy spór prawny, który nikomu do niczego nie będzie potrzebny, bo socjalizm jest to ustrój, w którym bohatersko pokonuje się problemy nieznane w żadnym innym ustroju. Także trzymamy kciuki za Janusza KM, żeby żeby w jego sprawie zwyciężyło prawo i sprawiedliwość, ale pisane z małych liter, i żeby do innego niezawisłego sądu, czyli do niezawisłego sądu Warszawa Śródmieście, mógł już pójść jako oskarżony o podżeganie do zabójstwa, bo taki zarzut dostał w imieniu, wskutek interwencji Omzrika za film, w którym tam mówił o strzelaniu do socjalistów, żeby za ten czyn, czyli za bardzo poważne przestępstwo w postaci nagrania filmu satyrycznego, Janusz K.M. mógł już pójść jako uniewinniony od zarzutów prowadzenia samochodu bez uprawnień. Także takie problemy rozwiązuje się w Polsce. Trzymajcie Państwo kciuki za Janusza K.M. Skoro mówimy o absurdach polskiego ustroju i polskiego sądownictwa, to jak zwykle w piątek reklamuję Państwu jedną z moich książek, uważam, że jedną z lepszych, Uwikłany, nieautoryzowana biografia Zbigniewa Ziobry, człowieka, który zepsuł polski wymiar sprawiedliwości, polskie sądownictwo, polską prokuraturę, człowieka, który ponosi dużą polityczną odpowiedzialność za to, że na stare lata Janusz K.M. rozwiązuje problemy zupełnie bez sensu. Przypominam też Państwu o targach patriotycznych, o targach książki patriotycznej 16 marca w Gdańsku. Podam Państwu niebawem adres. Przypominam też Państwu, że istnieje moja specjalna grupa detektywów, byłych policjantów, analityków, prawników, która pomaga Państwu rozwiązywać problemy bez sensu. Właśnie takie, jakie ma Janusz K.M., tylko trochę bardziej skomplikowane. Jeżeli potrzebujecie Państwo pomocy, no to kontaktujcie się Państwo, wykorzystując dane kontaktowe, które są w opisie filmu. Nie zapominajcie Państwo o subskrypcji mojego kanału. Bardzo mi zależy, żeby już wkrótce osiągnąć pułap 60 tysięcy subskrybentów. Bardzo będę wdzięczny za udostępnianie, komentowanie, lajkowanie moich filmów, za łapki w górę, bo im więcej tych pozytywnych dla mnie gestów Państwo robicie, tym szerzej udostępnia moje nagrania YouTube. Tym z Państwa, którym szczególnie podoba się to, co robię, to, co mówię, to jak patrzę władzy na ręce i chcielibyście Państwo mnie wesprzeć, zostawiam w opisie filmu linki do PayPala, do zrzutki, do Patronite'a oraz numer rachunku bankowego, na którego można robić przelewy ze wsparciem dla mnie. Wszystkie te datki zostaną wykorzystane na rozwój mojego kanału. Do zobaczenia.